Dobrze, Punto 2. Czy przed liftem, czy po lifcie, nie ma znaczenia. Demontaż wspomagania. Od czego zaczynamy? <clears throat> Zaczynamy od zdjęcia tutaj tej szufladki. Tu są dwa takie dość duże krzyżaki. Albo dużym płaskim śrubokrętem, albo jakąś monetą się posłużyć. To zdejmujemy i na bok. Teraz co dalej? Zdejmujemy tą maskownicę. Tu mamy 4 śruby do odkręcenia. One są imbusowe, to jest imbus trójka. To sobie musimy na początek wykręcić. Te śrubeczki wszystkie wyglądają tak samo, także tutaj nie trzeba się przejmować, że gdzieś będzie coś nie tak. Tu już nam się luzuje. Dobra, 4 sztuki mamy wykręcone. Tu sobie delikatnie rozpinamy tą dolną część od górnej i całość nam tutaj schodzi. Co dalej? Żeby zdjąć tą górną osłonę, Musimy odkręcić dwie śrubki. One są ukryte tutaj od dołu, z jednej i z drugiej strony. Wyglądają dokładnie tak samo jak tamte. Tutaj ciężko mi będzie pokazać. W każdym bądź razie, jak przyświecimy tutaj od dołu, widać dwie śrubeczki. Jedna z lewej strony, druga z prawej. I je też musimy odkręcić. Jedna już jest. I druga też już jest. Kierownica na maksa na dół. I ta osłonka nam tutaj wychodzi. Tu są miejsca, gdzie wchodzą te właśnie śrubeczki. Co robimy dalej? <clears throat> Mamy tutaj całą wiązkę przewodów. Ona tu jest przytrzymana taką opaską. Ją wystarczy tylko odgiąć, wypiąć. I odkręcamy blachę przykręcona na 3 śruby. Tu jest nasadka dziesiątka. Też wszystkie te śruby są takie same, także nie ma możliwości, żeby się pomylić. I tu schodzi nam ładnie ta blacha i mamy dostęp tutaj do całego okablowania. Wypinamy dwie wtyczki od prawej strony, pierwsza czarna i druga niebieska. Ta czarna od dołu jest taki malutki spuścik, który trzeba wcisnąć i do siebie wyciągamy o, w ten sposób. W tej niebieskiej ten spust tutaj jest taki duży z boku. Może się zdarzyć, że będzie zabezpieczony takim żółtym plastikiem wciśniętym. Wtedy ten plastik trzeba najpierw wyciągnąć troszkę do góry i dopiero wtedy będzie możliwość wciśnięcia tutaj tego spustu. I te dwie wtyczki sobie odpinamy.
Dobrze, następnie musimy tutaj sobie zwolnić ten mały kabelek, który idzie tutaj do pętli, do stacyjki. Ciężko jest go stąd wypiąć, dlatego łatwiej jest wypiąć całą pętlę, delikatnie ją, o, tylko podważając z jednej strony. I tu już mamy uwolnione. Tu ściskamy, też nam ładnie wychodzi. Teraz tutaj z drugiej strony. Jedna wtyczka tutaj, która przychodzi właśnie też do stacyjki. Wystarczy tu ścisnąć z góry i z dołu. To jest jedna. O, tu jest druga, to mamy uwolnione. Tu w tym miejscu mamy taką obejmę. Tu po prostu tą tylnią część należy troszeczkę odgiąć. O, ona się odepnie. Przechodzimy tutaj do góry. U góry mamy dwie wtyczki, prawa, lewa. Tu jest taki spuścik w jednej i w drugiej. Niestety tutaj Wam tego nie pokażę, bo będę potrzebował drugiej ręki, żeby je wyciągnąć. Ale wystarczy po prostu wdusić ten spuścik. O, tu. I wysunąć do tyłu te wtyczki. I jeszcze jedna wtyczka nam się kryje tutaj z tyłu. Spróbuję Wam pokazać. To jest tutaj ta biała. Tutaj też jest taki spuścik. Tu najlepiej jakimś śrubokrętem sobie troszkę pomóc, wdusić. O, i już nam tutaj wtyczka wyszła. Zobaczymy, może uda mi się tutaj zrobić to jedną ręką. Wduszamy, o, wysuwamy jedną, wduszamy, o, wysuwamy drugą. Tutaj nam troszeczkę blokuje ta duża.
Sobie możemy wziąć na bok i te wtyczki. O, tutaj wszystkie wtyczki mamy tutaj, że tak powiem, już uwolnione. Tutaj na dół i zostaje nam jedna od poduszki powietrznej. Też spuścik jest tutaj od góry. Wiadomo, że przed wypinaniem dobrze jest odpiąć akumulator profilaktycznie. Generalnie nawet na podpiętym nic się nie powinno stać, ale ze względu bezpieczeństwa lepiej odpiąć. Też zduszamy, o, wyciągamy i tutaj całe okablowanie idące do wspomagania mamy już tutaj uwolnione. Dobrze, następnie musimy rozpiąć krzyżak. Najlepiej zrobić to przy samej podłodze. Nasadka 13. O, tutaj nam się zablokowała stacyjka. Przekręcamy tak mniej więcej na godzinę drugą, trzecią, tak żeby tą śrubę mieć tutaj w osi. O, te kable na bok. I tutaj krzyżak nam zejdzie. Dobrze, tutaj śrubę od krzyżaka już mamy wykręconą. Wracamy sobie kierownicą do ustawienia na wprost, tak żeby tutaj nie było wątpliwości przy montażu. I tutaj ten krzyżak nam schodzi do góry. O, w ten sposób. O, tutaj chciałem Wam jeszcze tylko pokazać. O, tak wygląda ten wałeczek samego ten. On ma tutaj, że tak powiem, wyżłobienie na śrubę, więc sam krzyżak nachodzi na niego tylko w jednej pozycji. Także jeśli będziecie montowali z powrotem, będzie kierownica na wprost, to krzyżak powinien Wam tutaj bez problemu najść i ta śruba, która później przez niego przechodzi, też powinna bez problemu wejść. Jeśli nie będzie wchodziła, to znaczy, że coś zostało delikatnie przestawione o jeden ząbek. Dlatego tutaj na to zwrócić uwagę. I teraz mamy do odkręcenia 4 śruby mocujące. Tu jest jedna, Tutaj z tyłu, o, tu jest druga i analogicznie jest z drugiej strony. Ta jedna jest tutaj schowana pod taką plastikową nakręteczką, która trzyma tutaj ten materiał. Tu mamy tą jedną i następna jest z tyłu. No tutaj Wam nie pokażę w kamerze, jest do niej bezproblemowe dojście. Może się tutaj uda to jakoś uchwycić. O, jest. I to jest ta czwarta śruba. I po odkręceniu tych czterech śrub całe wspomaganie ładnie nam wyjdzie. Dobrze, bierzemy się do odkręcenia tych śrub. Też nasadka 13. Najlepiej zacząć od tych z tyłu. Jedna, druga, trzecia. Wykręcamy czwartą. Sobie musimy ją troszeczkę opuścić. Jak widać, już wspomaganie całe razem z kierownicą nam się opuszcza. Dlatego musimy je sobie troszeczkę przytrzymać. Tu może wyciągniemy sobie jeszcze kluczyk. Dobrze. Czwarta nam się wykręciła. I teraz wspomaganie troszeczkę w dół. I tutaj do siebie. Uważamy, żeby się tutaj żadne kable nie zahaczyły. I wyciągamy razem z krzyżakiem. Dobrze, co robimy, żeby zdemontować kierownicę? Musimy zdemontować poduszkę. W Punto, żeby to zrobić, musimy odkręcić dwie śrubki tu z tyłu kierownicy. Tak, są tutaj te ramiona. Tu z tyłu są dwie śrubki, to jest Torx 35. Dobrze mówię? Nie, Torx 30.
Nakładamy. Jedną mamy. Dobra, drugą mamy. Teraz odwracamy do góry nogami. I tak jest to trzecie ramię. Tutaj mamy trzecią śrubę. Ok. Tu poduszkę mamy już odkręconą. Żeby ją zdemontować wtyczkę, musimy wypiąć. Tutaj jest takie zabezpieczenie. Podnosimy je do góry całkiem. Teraz delikatnie podważamy. Poduszkę mamy zdemontowaną. O, tu mamy taką zaślepkę. Co jeszcze? Musimy wypiąć tutaj jedną wtyczkę od klaksonu. O, wychodź. Ta wtyczka też tutaj ma takie małe zabezpieczenie, które trzeba wdusić jakimś małym śrubokręcikiem i ona nam wyjdzie. Ok, bierzemy się do tej śruby. Nasadka 24.
To mamy wykręcone i delikatnie cała kierownica nam schodzi. Tutaj uwaga oczywiście na wtyczki. Tutaj w tym wspomaganiu są takie wyfrezowane większe miejsca, także ta kierownica z powrotem może wejść tylko w jednym momencie, w jednym położeniu. Tu jeśli chodzi o ten zwijak, on też, jeśli ten pierścień nie ma kierownicy, ten pierścień go blokuje, także on się nam nie obróci, nie zerwie nam taśmy. Dobrze, dalej musimy zdemontować sam tutaj kombajn. Tutaj, bo teraz mamy odwrócone do góry nogami, czyli tutaj mamy dół. Od dołu jest jedna śrubka, widać śrubkę i taką stalową obejmę. Tu jest na imbus i to sobie musimy wykręcić, wtedy zejdzie nam cały ten kombajn. Dobrze, odkręcamy sobie pająk, imbus, tu jest piątka. Odkręcamy tą śrubę. Teraz mamy tutaj odwrócone do góry nogami, czyli to jest dół, czyli od dołu odkręcamy tak dość mocno tą obejmę. Odwracamy sobie z powrotem tak jak powinno być. I teraz tutaj w jednym miejscu, ona jest tutaj dobrze widoczna, jest taka mała zapadka, którą trzeba troszeczkę podnieść do góry. Tak wygląda tutaj to miejsce zaczepu. Tu jest ten, że tak powiem, guziczek, na który się ta zapadka łapie. I generalnie tak rozmontowane wspomaganie wysyłacie do nas, dołączając kluczyk. Tutaj nie będziemy demontowali samej stacyjki, ponieważ ona jest przykręcona na takie zrywalne śruby. One są jednorazowego montażu. No jeśli ktoś chce, można je naciąć i wykręcić. Wtedy nie będziemy potrzebowali kluczyka, ale myślę, że nie warto.
Dołączamy koniecznie kluczyk, gdzieś go przypiąć z boku, żeby się nie połamał, nie zginął. I to by było na tyle. Jeśli filmik okazał się pomocny, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę, a my postaramy się zamieszczać filmiki z demontażu innych wspomagań.